Cześć, tutaj Przemek, super, że tu jesteś. Dzisiaj rozmawiamy o Bitcoinie. Żeby wiedzieć, czym jest Bitcoin, trzeba wiedzieć, czym jest kryptowaluta, a o tym z kolei opowiadałem w jednym z poprzednich odcinków, więc sprawdź najpierw tamten. Ale dzisiaj odcinek rozrywkowy, dlatego że wybrałem dla Ciebie pięć topowych faktów związanych z Bitcoinem konkretnie, więc będzie ciekawie. Zapraszam. Pierwszy fun fact odnośnie konkretnie Bitcoina to, aby mieć dostęp do wartości przechowywanej na danym blockchainie, potrzeba mieć portfel. W związku z portfelem potrzeba mieć klucz prywatny, o tym w osobnym odcinku. Natomiast aby mieć dostęp do wartości, która jest przechowywana na danym blockchainie, potrzeba mieć portfel, w ramach portfela klucz prywatny i tylko wtedy jesteśmy w stanie mieć dostęp do tych środków. No i jest to jakimś tam problemem w sytuacji, w której taki dostęp, czyli ten klucz w ramach portfela po prostu zgubimy. Jest to jakiś ciąg znaków, który powinniśmy mieć w jakimś miejscu zapisany. Natomiast kiedy powstawały kryptowaluty, była masa osób, która po prostu kupowała krypto, bo było bardzo tanie, kupowali je za grosze, więc no to była taka inwestycja w stylu, a tam gdzieś zainwestuję kilkaset złotych, no to jakby kupowałem, gdzieś to wrzucałem. No i trzymali te informacje na jakichś pendrive'ach, dyskach twardych, zapisane na kartce. No i te informacje ginęły. Więc dzisiaj, w zależności od różnych źródeł, które są no, skrajnie różne, uznaje się, że dwadzieścia albo sześćdziesiąt procent, więc umówmy się, dużo po prostu, blockchainów przechowywanych jest na portfelach, które są tak zwanymi ghost walletami, czyli portfelami, które dalej istnieją, ale do których nie ma dostępu, bo ludzie po prostu zgubili klucze prywatne. Drugi fun fact związany z Bitcoinem, który w zasadzie nawiązuje do tego pierwszego, bo utrata takiego klucza prywatnego generuje takie sytuacje jak na przykład ta z Walii, która ciągnie się od dwa tysiące trzynastego roku, gdzie James Howells twierdzi, że na dysku twardym, który wyrzucił do śmieci, miał zapisany właśnie klucz prywatny z dostępem do portfela zawierającego siedem i pół tysiąca bitcoinów, więc dzisiejsza fortuna od tamtego czasu próbuje wywalczyć z lokalnymi władzami, żeby umożliwiły mu przekopanie lokalnego wysypiska, gdzie twierdzi, że ten dysk dalej się znajduje, organizuje większe akcje, ściąga ludzi do pomocy, oferuje im udział w tych zyskach, jeśli znajdą tą fortunę i tak dalej. Więc wszystko sprowadza się po prostu do utraconego klucza prywatnego, utraconego portfela, więc dostępu do tej fortuny. Trzeci fun fact związany z Bitcoinem to w dwa tysiące dziesiątym roku pan Laszlo Hanyecz zapłacił za dwie pizze warte czterdzieści jeden dolarów w Papa John's dziesięć tysięcy bitcoinów, czyli przy dzisiejszych kursach bitcoina to byłaby fortuna warta pewnie powyżej pięciuset milionów dolarów, w zależności oczywiście od kursu bitcoina bieżącego. Natomiast była to pierwsza komercyjna transakcja przeprowadzona za pomocą bitcoina.
Czwarty fun fact związany z Bitcoinem to oczywiście przez lata masa osób w to wierzyła, masa nie, jest to rynek spekulacyjny, natomiast oczywiście spekulantów jest wielu i masa osób rzeczywiście w Bitcoina inwestowała i dzisiaj uznaje się, że istnieje około stu tysięcy milionerów bitcoinowych, czyli osób, których majątki tylko w ramach portfeli bitcoinowych wyceniane są na milion dolarów i więcej. I piąty bitcoinowy fun fact to El Salvador jest pierwszym krajem na świecie, który zdecydował się uznać bitcoin jako oficjalną walutę. Oczywiście obok dolara amerykańskiego, który do dzisiaj tam nadal funkcjonuje. Spotkało się to z dużym oporem samego społeczeństwa, jak i Banku Światowego, który jednak widzi sporo ryzyk i tej negatywnej strony kryptowalut, które jednak funkcjonują na energożernym blockchainie. Natomiast Salwador wymyślił, że każdemu użytkownikowi, mieszkańcowi, który zdecyduje się założyć cyfrowy portfel, dopłaci trzydzieści dolarów na start korzystania z tego walletu. To wszystko na dziś. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zasubskrybuj i do następnego. Cześć!